Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Teraz właśnie e, z Maksiem gramy, to znaczy ja mu mm, czytam tutaj karty Lego. Takie fajną grę kupiliśmy mu z Jackiem, coś takiego. O, widzicie? Widzicie chyba. I tam do tego dołączone jest dwadzieścia pięć e, klocuszków, dosłownie, dosłownie dwadzieścia pięć klocuszków malutkich. E, I macie mm, trzy kategorie chyba e, kart. Twórz, em, sprawdź się i jakieś takie jeszcze bonusy i, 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 i e, zmieniaj. E, także cztery różne. E, I właśnie e, losujemy, to znaczy ja mu wybieram e, kartę i e, czytam, co ma zrobić z tych dwudziestu pięciu klocków. Więc bardzo kreatywne wyzwanie dla dzieci. Dajcie znać, czy widzieliście takie rzeczy. E, Ja kupiłam to z Jackiem ostatnio właśnie w Biedronce za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, więc Jacek mówi, że był w Smyku tego dnia i widział to chyba za, widział to chyba za pięćdziesiąt złotych. Także yy, coś koło tego, czyli, czyli taniej tutaj w Biedronce i fajna zabawa. Maksio już się bawił swojego czasu w to e, i e, koło sterowe.
Tak wygląda.
Fajne.
Jak chce się e, zwolnić, to proszę tutaj.
Spoko. Super. Um, bawił się już wcześniej e, właśnie e, w tutaj te karty i teraz znowu i naprawdę bardzo, bardzo mocno kreatywny i e, no super, super, moim zdaniem bardzo super.
O nie, tylko nie mogę odłączyć.
E, czekaj, podwodny pojazd to już był, robiliśmy ostatnio. O, teraz będzie fajne, daj. Czekaj, tutaj sobie położę. Ops, daj, daj, daj.
Budować.
La, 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 la. Kto tak głośno śpiewa? To przyjazny wieloryb. Zbuduj go. O, nie mogę tego odpiąć. O, udało się, proszę. Naprawdę bardzo, yy, bardzo, bardzo ciekawa rzecz. I myślę, że warto to mieć nawet, yy, nie wiem, w samochodzie, jak są takie stoliki do, dołączone do, yy, można kupić do, do fotelików yy, i po prostu takie karty zajmują bardzo mało miejsca, takie pudełeczko z, mm, z klockami też minimalne miejsce, minimalną ilość miejsca, więc można mieć zawsze przy sobie, nawet na wakacje zabrać. Pokaż mi, Maksiczku, to pudełeczko niebieskie, pokażę im, jak to wygląda z bliska. Jest to Lego Create. Karty wyzwań. I tu mamy akurat edycję Ocean, więc wszystko, co związane z wodą. Ale chyba, jeżeli jest edycja Ocean, Ocean, to myślę, że jest też inna może. Jak myślisz? No nie? To będzie wszystko, co jest związane właśnie z wodą.
Z oceanem, czyli rybki, pojazdy podwodne, jak widzicie, czy to wieloryby, elementy statku, bardzo fajne. No właśnie, zestawy mogą zawierać różne elementy. Super rzecz. Super rzecz. Polecamy. Myślę, że super fajna rzecz na właśnie, o, na przykład na drobiazg na Dzień Chłopaka, czy y, na Mikołaja. Te trzydzieści złotych to y, mega pomysł. Słuchajcie, kaszanka time. Tak mi się zachciało kaszanki na patelni, że nie macie pojęcia, że po prostu kupiłam wczoraj, jadąc z Maxem z angielskiego, ulubioną kaszankę. Ona będzie z keczupem podana e, i będę jeść kaszankę. Do tego herbatka zielona. A e, tutaj akurat już została mniejsza gropeczka, jak to się mówi, mniejsza, mniejszy garneczek, gropeczka, garneczek. E, pięknej, jesiennej, dla mnie jedynej prawilnej jesiennej zupy, nie żaden krem z dyni, tylko krem, <laughs> można powiedzieć, bo gęste jest jak psia mać, z grochu, o, już sobie nawylewałam. Ehm, grochuwa dla Jacka tutaj zostawiłam troszkę, troszkę, bo tacie wy, wyniosłam dużo więcej, bo tak właściwie to gotowałam dla niego tą grochówkę, ale mój mąż też zje, a ja, dla mnie grochówka nie robi dziś wrażenia, chociaż bardzo lubię. Kaszanka, kaszanka. Ehm, a później chude ciacho, które wczoraj mój mąż mi przywiózł, pokażę Wam, jakie tym razem mi przywiózł, bo jest inne niż ostatnio. A także zaraz Wam pokażę, jakbyście byli, to zawsze Wam pokazuję, tak wiecie, jak któreś, któreś, któreś z Was będzie, to, to skorzystacie może z moich polecajek. Dzisiaj torcik, um, <clears throat> słodka krówka, jak widać można zauważyć króweczkę, e, i herbatka zielona. E, kaszanka była wyborna, żeby nie powiedzieć brzydko jaka wy, ale no po prostu mm, mm, mm. Jestem ciekawa, czy lubicie e, kaszanę, czy nie. Ja po prostu mam takie okresy czasami, że nieważne, keto, nie keto, zachce się czegoś i trzeba to po prostu e, tą zachciewajkę spełnić. E, a kaszanka to jest po prostu niam, niam, niam. Najmniejsze zło z niektórych zachcianek naszych, prawda? Gorzej jak się zachce słodkiego i takiego nielegalnego słodkiego, wtedy jest problem. Ale kaszana, kaszana jest okej. Ehm, I naprawdę ta jest fajna, bo nie ma tak dużo wątróbki, więc rewelacja dla mnie, <laughs> nie lubię. I nawet pokusiłabym się o stwierdzenie, że tutaj nie było w ogóle wątróbki w niej, w takich kawałkach dużych, bo nic nie znalazłam.
A, także bardzo duży plus. Ja zajadam moje ciacho. Dzisiaj Maksio jest na wycieczce w kinie. Może jak przyjedzie, to zapytamy go, jak było. E, I nie wiem, o której wrócą, więc sobie siedzę, czekam na jakąś wiadomość. Niby mają być koło dwunastej, po dwunastej, e, więc czekam na jakiś znak, bo nie chce mi się pod szkołą sterczeć. E, czekać nie wiadomo ile. A także e, ciekawa jestem bardzo. Jego wczoraj się zestresowała ta wycieczka, powiem Wam szczerze, bolał go brzuch. Mówi, boli mnie brzuch, nie mogę iść spać. I wytłumaczyłam mu, że to pewnie z nerwów, z przejęcia. No i w magiczny sposób za dziesięć minut brzuch przestał boleć. Em, faktycznie to było, to był stres tym wydarzeniem takim pierwszym, że właśnie jedzie do kina, kupuje sobie sam popcorn. Także zobaczymy po em, wycieczce, jak mu poszło. Słuchajcie, ja jestem w naszej kotłowni i w tej kotłowni pokażę Wam zakupy z Sinsay. Zobaczcie, duża paczka. <clears throat> Przepraszam. I to będzie mm, jakby już koniec tego vloga. Nie zawsze te vlogi są takie długie, jakbyście też chcieli. Cieszę się, że lubicie oglądać dłuższe vlogi, że Wam się podobają. Natomiast no, nie zawsze po prostu yy, nadążam, myślę o tych vlogach, żeby w każdej sekundzie, wiecie, życia nagrywać. Stąd yy, jedne są dłuższe, drugie krótsze. Znajdę sobie tutaj jakiś, nie, to mam w ogóle już jesieniarskie skarpety. Znajdę sobie jakiś nożyk, gdzieś tu powinien być do otwierania tego. Wyjąć nożyk, ale z palcami wszystkimi. O, skrzyneczka. Skrzyneczka z... Mm, jest, jest i nożyk. Więc zaraz sobie tutaj otworzę tą paczkę i pokażę Wam, bo tutaj są dwie rzeczy do kotłowni i są też y, cztery rzeczy do, do, mm, do domu y, świąteczne, natomiast y, są to cztery sztuki, ale dwóch rzeczy tak naprawdę. I y, gdzie tutaj to otworzyć? Długa jest, ponieważ jest tutaj, em, tak w ramach testu też można powiedzieć, kupiłam to, ze względu na to, że tak naprawdę nie wiem, jak te rzeczy z Sinsaya wypadają z jakością, jeżeli chodzi o rzeczy takie do domu, typu właśnie... Mm, tu jest akurat szafka na, stojak na buty. I tak naprawdę, na, naprawdę, naprawdę nigdy chyba takiego mebla nie zamawiałam. Mebla, o ile to można nazwać meblem, słuchajcie, no to nie jest mebel, ale otwierasz się, to jest jakoś dziwnie po, poklejone, tu się kończy. Piszcie mi, czy wy zamawiacie coś z... Czemu to tak jest? Otwiera się w połowie. Tu możecie widzieć już naszą kotłownię skończoną. W ogóle jest tak teraz czysto i ładnie, że e, <laughs> aż przyszłam tutaj od razu zostawić te rzeczy, skoro tutaj główną rzeczą jest ta duża rzecz do kotłowni.
Czy ja to otworzę? Wzięłam sobie nóż, a ciągnę na siłę rękami. Ja zaraz idę do pracy i tak mówię, wyrobię się, a już wieczorem sobie tego vloga po prostu przerobię. E, I tak, mamy tutaj e, dwie takie fajne, ale czy są takie super, super, to zaraz się okaże. E, bo wiecie, jak to różnie bywa z tymi sinsayowymi rzeczami, jeżeli chodzi o poduszki i tego typu rzeczy, no to one są em, czasami tak średnio wypchane. A ta kokarda w miarę, w miarę, jak się ją tak trochę pamiętosi, będzie jakoś e, wyglądała. Jest to kokarda, e, zobaczcie tutaj wymiary, e, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, nie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała, dwadzieścia, czterdzieści na dziesięć na pięćdziesiąt pięć centymetrów, em, więc dosyć spora. Zobaczcie tak nawet na rękę, na dłoń, ja mam dosyć długą, długie palce, długie dłonie, e, więc em, naprawdę spora. Zamówiłam dwie. O, o, tutaj coś jest nie tak. Co jest nie tak? I tu jest rozpruta. O, także będzie zwracanko. I tu jest rozpruta. O fu. Tu też tak jest. Tu jest w miarę zszyta. I w ogóle zobaczcie, jaka jest asymetryczna. To się przesuwa pewnie. Dlatego. Ale najbardziej mi się nie podoba to. Ja nie będę tego szyć za szesnaście złotych, bo ja tak jakoś za to zapłaciłam, bo miałam kod. Także to idzie do oddania. Zamówiłam właśnie wycieraczkę tutaj pod te moje piękne nowe drzwi. Taką gumowaną wycieraczkę. I ona kosztowała, nawet są ceny, proszę bardzo, proszę bardzo. Ona kosztowała, widzicie już, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć? Możliwe, także spoko. Zamówiłam dwie rzeczy do przychodni. Jestem ciekawa, to też na okres świąteczny, ale zobaczcie, jaka wtopa z tymi kokardami. Ładnie wyglądają, a takie do kitu. Nie fajnie. Oho, jakaś dziura w pakowaniu, mam nadzieję, że nic się z nim nie stało. Ja to jakiś mam zmieniony głos, boli mnie trochę gardło. Nie wiem, co to będzie, nie wiem, co to będzie. Mam nadzieję, że nic takiego. O, jaki ładny, jaki ładny jelonek, zobaczcie. Reniferek tak naprawdę, bo to świąteczny motyw. Zobaczmy jego detale. On gdzieś tam, wiecie, jest delika-, delikatnie, jak to e, takie tanie rzeczy. Ale to nic, to nic. E, nie jest już gdzieś tutaj taki bardzo zalany, czy em, bardzo mocno uszkodzony. No pewnie tutaj to nie powinno tego być. E, kosztował em, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest duży, e, i on też był tańszy, summa summarum, wiecie, tak e, summa summarum, e, że tak powiem, z tymi kodami, to on wychodził taniej. I tu mam drugiego takiego samego i oby ten drugi też był ok, bo tak jak mówię, no lipa z tymi kokardami.
Takie porwane, niedrogie, a e, on jest tutaj mocno tak... Mm, nie, no nie jest tak mocno porysowany. Myślałam, że gorzej. Widzicie, tutaj nie ma już takiej dziury. Dziureczki. Nie, no jest w porządku. Tu jest trochę nadlane na pyszczku, ale ogółem nie jest źle. Są ładne, mogą zostać. No i to idzie do oddania. Pewnie nie w tej paczce, bo ona się do paczkomatu nie zmieści. Straszne to jest po prostu. Oni dają takie te paczki ogromne, no taka wielka paczka, a tutaj ta półka na obuwie jest taka mm, malutka. E, a i tak przyszły pogniecione te, jak to się mówi, kardy. E, I e, hops, i, i tak e, mogłoby być to mniejsze summa summarum. Ciekawe, czy tej półki jeszcze nie będę oddawać. Ale mam nadzieję, że no zwykła czarna taka półeczka, stojaczek na... Aha. E, na buty to nie jest nic takiego, wiecie, skomplikowanego. Zobaczmy. Cztery rurki, pięć rurek. To chyba jeszcze nie wszystko. Siedem rurek. Co tu jeszcze jest? Więcej rurek i jeszcze drugi boczek by się przydał. Ja ją złożę i Wam zaraz e, pokażę. Ciekawe, czy są... A nie, tutaj jakieś śruby są, więc powinno pójść gładko. I słuchajcie, wszystkie elementy dołączone pasowały. Ja wiem, ile mi to zajęło, z siedem minut e, poskręcanie tej e, półeczki. Leciutka jak barszcz. Nie jest jakaś taka strasznie plastikowa, nie jest to jakieś takie też tworzywo i wiecie, materiał <laughs> najwyższych lotów, ale absolutnie nie jest to też takie dziadowszczyzna, jaką można byłoby się tam spodziewać. Na buty jak najbardziej jest wystarczająca, leciutka, nie za duża. Nie wiem, jakie tam dokładne jej wymiary były. Zaraz zobaczymy. Eee, czy tutaj coś jest? Eee, no nie, chyba nie ma. Tu jest chyba kod kreskowy tego produktu konkretnego, zresztą tu jest ten sam. Ale nie, wymiarów chyba nie ma. Coś tu jeszcze jest. A, w środku, okej. Instrukcja składania. O, ale spoko. O, jest. Jakby ktoś potrzebował, to jest, ale spoko. Jakby ja nie składałam w takiej kolejności i dałam radę i było wszystko ok. Jest osiem drążków, dwa te boczki, szesnaście śrubek i cztery zaślepki i tak, i tak też było. Wszystko się zgadza. Także za te trzydzieści chyba cztery złote <laughs> w porządku. No i zostają oczywiście ze mną te, ta wycieraczka i te piękniutkie Chociaż kurczę, ten tutaj ma takich trochę tych i rys i nie wiem. Ten jeden jest lepszy, a ten to taki, nie wiem, może też go oddam razem z tymi kokardami. Chociaż <laughs> polerujmy, nie jest tak źle. No są takie, wiecie, te takie nadlania, takie... Mm. Ale ładny jest, ogólnie jest ładny. Taki ostry tutaj trochę, nie wiem. Zobaczę, co jeszcze z, z nim zrobię, ale ten jeden, e, patrzcie, kurde, jakie to jest porysowane. Ja wiem, że to nie pieniądze i nie jest jakaś super jakość. Może też oddam, <laughs> nie wiem, zobaczę. Zobaczę, w każdym razie może jakoś trochę wypoleruję. Ładne są, ładne, takie pokaźne, duże, zobaczcie, fajne. O, tutaj taki jest, zobaczcie, o, nadlane. Nie, no chyba też to oddam, cholerka. No i te, no i te kokardy też mm, na pewno lecą do zwrotu. I muszę zmierzyć paczkę, czy ona mi się zmieści do paczkomatu, bo ostatnio już miałam problem z jedną z ich paczek, ale to już mniejsza o to. Dobra, kochani, odwrócę się do Was na chwilkę. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmiku. Powiem Wam tak, no czuję się tak sobie, więc nie wiem, co będzie z następnymi filmikami. Ten, jak oglądacie, jest sobota. Jak będę się ok czuła, bo też, że tak powiem, nie ma żadnej presji, to filmik zobaczymy się w kolejnym filmie w poniedziałek, a jeżeli nie, no to będę Was informować na społeczności. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zapraszam Was do dawania łapek w górę, podbijania filmiku, jeżeli oglądacie go na telefonie. No i dajcie znać, czy jesteście rozczarowani tymi kokardami, bo ja jestem rozczarowana i powiem Wam, że no to już jest nie pierwszy raz, więc już sobie odpuszczę takiego typu rzeczy, poduszki, jakieś tam właśnie puchate, wiecie, wypełniane czymś, um, jakąś tą watolinką rzeczy. Typu laska cukrowa też była kiedyś katastrofalna, po prostu się uginała. I teraz też przyszło coś, co jest po prostu, no, poniżej e, krytyki. E, także oddaję, nie ma co dłużej się na tym rozwodzić. E, polecam wycieraczkę za trzynaście złotych, nawet mniej, bo była e, jeszcze z kodem. I ten stojaczek tutaj, ta szafeczka e, też jak najbardziej ok. No i co? Warto by było się chyba wybrać do takiego sklepu, do Sinsaya stacjonarnie, żeby pooglądać te rzeczy faktycznie, czy nie są porysowane i wtedy też się opłaca je kupować, bo to są nadal niskie ceny. E, dzięki serdeczne jeszcze raz, e, a jeszcze raz zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jeżeli tego nie robicie i pożegnam się już z Wami. E, trzymajcie się. Pa, pa! I dużo zdrówka Wam życzę. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi.